Szanowni Państwo, co prawda wszystkie perły zostały już rozdane, natomiast wiem, że pan starosta chciałby wyróżnić jeszcze jedną osobę.
Drodzy Państwo, dużo honorów dzisiaj już rozdaliśmy i przekazaliśmy dla mieszkańców naszego powiatu, ale chciałbym poprosić jeszcze, bo to nie koniec honorów dzisiejszego wieczoru, do nas na scenę panią Beatę Kaczmarczyk-Filipek, naczelnika Urzędu Skarbowego w Wieliczce.
Zapraszamy.
Zapraszamy również pana Romana Koszyka, starszego cechu w Wieliczce. Drodzy Państwo, pozwólcie jeszcze parę chwil usłyszeć, co pan starosta napisał dla pani naczelnik. Są ludzie, o których mówi się człowiek instytucja. Dobrze przygotowani merytorycznie do swojej pracy, posiadający odpowiednie doświadczenie, stają się nieocenioną osobą w firmie. Urząd Skarbowy w Wieliczce ma to szczęście, że służy mu pani swoją wiedzą i doświadczeniem w niełatwym obszarze, jakim jest nadzór nad systemem podatkowym państwa. O tym, że jest to dobra praca, świadczy prośba wielu instytucji i środowisk przyznania naczelnik Urzędu Skarbowego w Wieliczce wyróżnienia starosty wielickiego. Tak sprawne funkcjonowanie Urzędu Skarbowego w Wieliczce oraz szereg podejmowanych przez niego działań nie byłyby możliwe bez pani naczelnik. To dzięki pani kompetencji i osobistemu zaangażowaniu instytucja ta wykracza poza standardową działalność urzędów skarbowych i w tym można upatrywać wręcz wzorcowego jej funkcjonowania i pozytywnego odbioru społecznego. Mieszkańcy powiatu traktują urząd jako przyjazny sobie, co samo w sobie jest ogromnym sukcesem. Proszę, i wiem, że chciałby dołączyć do tych życzeń również inicjator, starszy cechu wielickiego, pan Roman Koszyk. Proszę.
Szanowni Państwo, tak to dziwnie brzmi, prawda? Rzemieślnik dziękuję Pani Naczelnik Urzędu Skarbowego za dobrą pracę, prawda? Wiem, że niektórzy przedsiębiorcy by mnie chyba teraz nożami zaciachali, ale kochani, skończyły się czasy typu, że baliśmy się kominiarza, policjanta. Nie. To jest przyjazny Urząd Skarbowy dla nas wszystkich. I za to, Pani Naczelnik, bardzo, bardzo dziękuję.
Jeszcze okolicznościowe gratulacje. No drodzy Państwo, jak sami Państwo zobaczycie, pan Roman Słoni, tutaj panią naczelnik, wcale tak groźnie nie wygląda. Pani naczelnik, zapraszamy do mikrofonu na momencik, kilka słów.
Dzień dobry, witam Państwa. Przede wszystkim chciałam pogratulować wszystkim laureatom. Natomiast jeśli chodzi o nasze wyróżnienie, to serdecznie dziękuję w imieniu swoim i swoich współpracowników. To głównie dla nich ta nagroda. Chciałam podziękować tym bardziej, że jest to dla nas to wyróżnienie, świadczy o tym, że jakość świadczonych usług przez Urząd Skarbowy w Wieliczce jest pozytywnie postrzegany przez klientów, ale jednocześnie to wyróżnienie stanowi dla nas motywację do dalszej pracy nad doskonaleniem obsługi klienta, tak aby jeszcze bardziej urząd był postrzegany przyjaźnie, a nie tylko jako urząd od poboru podatków. Dziękuję jeszcze raz.
Bardzo.